Nie wiem jak wy, ale ja już jestem gotowy do wzięcia dwutygodniowego urlopu tylko po to, żeby pograć sobie w nowego Cyberpunka i dzisiaj Redzi po prostu rozbili bank, ponieważ pokazali swój trailer z samochodami, jakie pojawią się w grze i pokazali, czym będzie jeździł Johnny Silverhand. I jest to Porsche 911 Turbo. Ja po prostu, gdy zobaczyłem to auto, to po prostu mój mózg eksplodował. Ale musicie wiedzieć, że to nie jest auto, które istnieje tylko w świecie wirtualnym. Dokładnie. Porsche zgodziło się przygotować takie 911 Turbo na potrzeby promocyjne i to auto rzeczywiście istnieje, ale w tym filmiku chciałbym się skupić na tym wirtualnym Porsche, ponieważ rozmawiałem z Jakubem Przybolewskim, który jest odpowiedzialny za stworzenie wszystkich samochodów w Cyberpunku i zdradził mi kilka ciekawych szczegółów. Musicie zwrócić uwagę, że to Porsche jest z 1977 roku i akcja dzieje się praktycznie 100 lat później, czyli Johnny Silverhand będzie jeździł naprawdę klasykiem, można powiedzieć, że już oldtimerem. I co ciekawe, to Porsche nie jest w takim stanie, w jakim wyjechało z salonu, ponieważ, no, co oczywiste, musiało przejść kilka modyfikacji. Dla mnie najciekawszą z nich jest chociażby, jeśli zwrócicie sobie uwagę na tę przebitkę, która właśnie pojawiła się na waszym ekranie, to kod paskowy, który pozwala zidentyfikować auto przelatującej jednostce policji i myślę, że daje to do myślenia, jak może rozwijać się identyfikacja pojazdów w nadchodzącym czasie. Co więcej, to Porsche zostało też przerobione w taki sposób, żeby mogło korzystać z syntetycznego paliwa, które obowiązuje w świecie gry. Z takich ciekawostek jeszcze na pewno warto wspomnieć o tym, że ma tryb autonomicznej jazdy, tak jak chyba każdy samochód w Cyberpunku i jest na przykład wyposażone w radar, lidar, taki jak chociażby znamy z Tesli. Jeśli zwrócicie uwagę na tę przebitkę, która właśnie pojawia się na waszym ekranie, to zwróćcie uwagę, że lusterko jest cyfrowe, tak jak chociażby w Audi e-tronie, tym elektrycznym SUV-ie. I jeszcze Kuba zdradził mi, że będzie to samochód, będzie to jedyny klasyk, jaki znajdziemy w grze. Oczywiście w zapowiedziach już mogliśmy zobaczyć pojazdy, które nawiązują do aut, które znamy, chociażby pojawił się tam żółty muscle car, który wyglądał jak współczesna interpretacja AMC Javelina, ale taki klasyk, który wyjechał z fabryki, będzie tylko jedyny i będzie to auto Johnny'ego Silverhanda. I nie wiem jak wy, tak jak powiedziałem, 2 tygodnie w listopadzie biorę praktycznie i w momencie, kiedy przyjdzie do mnie paczka, nie istnieje dla zewnętrznego świata.